I witam was w moim trzecim odcinku serii Kanciasta Codzienność. Dzisiaj zajmiemy się farmą pszeniczną. No jak widać, już byłem w kopalni, znalazłem kilka diamentów. I tutaj wybudowałem takie pomieszczenie, w którym jest portal do Netheru. Jeszcze całe nie jest wykończone, bo czekam, aż liany porosną na stombrika. Ale dobra, zajmijmy się dzisiejszym tematem, czyli będziemy budować farmę pszeniczną. Wszystko. Redstone'a może trochę za mało. Jeszcze redstone'a wezmę, kilka repeaterów dorobię. Lepkie tu, ok. Tak, na chwilę zrobię krótkie cięcie, przygotuję się i zaraz wracam. Dobra, już jestem, wszystko mam przygotowane. To idziemy budować. Tak. Myślę, że <sighs> się gdzieś wkopię w ziemię. Albo coś takiego. Chcecie? Mogą, fajnie. Jeszcze trochę mi dam. I ty. Myślałem, że gdzieś się bym wkopał w ziemię, w ziemi to wyrył. Ale to chyba tutaj. Pod tym się wezmę do roboty, zacznę trochę kopać i zrobię cięcie, timelapsów nie ma sensu robić. W tym jakoś to ładnie obuduję i będzie wszystko. No to tutaj tu zrobię takie zejście. Będzie oczywiście automatyczna farma. Już mówię. Już teraz innych nie robię w ogóle. Nie ma sensu. Raz, dwa, trzy, cztery, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie mówcie, że tam już jest znowu koniec góry, no. Jedno szczęście. Na dwa pistony będzie się woda wylewała i ewentualnie jeden z góry. Ale z góry to chyba nie ma sensu robić. Mi się daje, że tylko tak. To tylko tak wystarczy i dzisiaj zrobię tylko jeden poziom. A z czasem, jak będzie mi się powiększała farma, będę ją oczywiście powiększał. Farmy melonów jeszcze nie robię, bo nie mam melonów. Marchwi tak samo i ziemniaków. Ale trudno. Kiedyś będę miał.
Dobra. Trochę tu będzie kopania. Aż na 8 kratek jest jeden poziom. Jeszcze na dirta muszę wymienić. No trochę będzie kopania. Ale da się przeżyć. Glowstone, a chyba lampę glowstone'ową. Dobra. Trudno. Nie, glowstone. Dobra, mam wszystko. Ale repeateru nie zrobiłem. Kurde, muszę iść zrobić. Bo jeden nie starczy. Ile jest? Raz, trzy, pięć. <laughs> Jak wiem, śmiesznie to zabrzmiało. Raz, trzy, pięć. Ale wiecie. Ten odcinek wstawię dzisiaj, czyli 28, więc środa. Więc jutro, czwartek, będzie kolejny odcinek z Mount & Blade Ogniem i Mieczem. W piątek myślę, że będzie wstawiony Farming Simulator. Nie, też Minecraft, bo Minecraft jest dwa razy. No w ogóle plan, kiedy następne odcinki jest pod filmkiem z Mount & Blade i Ogniem i Mieczem. Jeśli chcecie zobaczyć, to oglądajcie. Są wszystkie dni. A na 150 widzów, wiem, że jeszcze mi dużo do tego. Planuję następną serię znowuż, ale to już pewnie jakoś zakończę. Zanim tyle widzów zdobędę, to trochę potrwa. Kurde, mam pochodnie? Nie, mam, o. To dobrze. Z pochodni nie ma życia. 7, aha, to jeszcze jeden poziom. Ja zrobię krótkie cięcie, wykopię do końca i zaraz się widzimy. Dobra, już jestem. Mniej więcej to wygląda tak. I tutaj będę musiał umieścić pistony 2. Tak, tutaj. Jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Piston już nie wiem, tam by była woda. Dobra. Tutaj oczywiście będzie zamurowane ładnie z tą brickiem. Znaczy zaraz już to mogę zrobić. Ten busz tu wytnę. Jeszcze noc. Tam, dobra, mam. Mopki są włączone, to dobrze. Kurde. Tylko nie wziąłem ze sobą siekierki, więc ten busz wytnę potem. Dobra, więc to tak będzie wyglądało. I tu tą ścianę obmuruję resztę z tą brick. Potem to oczywiście będę udoskonalę, ale już chyba poza nagraniem. I myślę, że ta farma będzie miała w przyszłości 3 poziomy. Jeszcze na ziemniaki i marchew.
I wtedy będzie wszystko naraz będę zbierał. I siał. Nasionka. Dirt mam sporo. Co ja miałem wziąć? Motykę na pewno. Siekierkę. I repeater zrobić, no właśnie. Mam redstone. Jest. Tak. Dwa są chyba potrzebne do repeateru. Nie, bo nigdy nie umiałem robić repeaterów, strzelam. O! To jednak dobrze strzeliłem. Tego dwie płytki naciskowe. I jeszcze pójdę się przespać i rano ruszę dalej to robić. O Boże. Nie lubię za bardzo spać. Myślałem, że się w środku nocy obudziłem. Szkoda, że ten busz muszę wycinać, no ale musi to jakoś wyglądać, jakaś cywilizacja. Tutaj tak. No jest trochę tej roboty. Z samym wycięciem tych krzaczorów. Się ciężko wycina moim zdaniem. A w ogóle jak się ma liście ustawione na ten takie ciemne, tą słabszą grafikę, szybką chyba. Wejście, to się wcale nie da tego wykosić. Trzeba wszystko kosić jak idzie. To był węgiel kiedyś. W pierwszym odcinku. Jak zwykle trochę belek mam. Jeszcze to trzeba ściąć. Są plusy i minusy w tej dżungli moim zdaniem. Ale raczej więcej jest plusów. Na szczęście. Dobra. To poczekam, aż to wszystko tu opadną te liście. A przez ten czas zacznę tu wymieniać dirta i zacznę... No i nie wziąłem wiaderek. Kurde, dobra. Potem pójdę. No, widać, że jest dosyć roboty z samym wymienianiem tego. Ale da się przeżyć. Jak patrzę, takie małe będzie ta farma. Ale dobra. Większa mi nie jest potrzebna. Potem jeszcze farmę kakała zrobię. Też, jak to się nazywa? No, automatyczną. Nie wiem, czy to w tym odcinku, czy może w drugim, albo poza nagraniem. Nie wiem, zobaczę, naprawdę nie wiem. Ale raczej chyba poza nagraniem zrobię. Kurde, na 4 woda się rozleży. Dobra, jednak muszę iść do domu. Wolę jabłek. Tak głodowałem przez taki długi czas.
Jeszcze nie mam żadnych tych sadzonek dżunglowych. O dziwo, mieszkam w dżungli. Jeszcze tu muszę wyciąć, żeby jakaś ładna droga była. O kurczaki niech rosną. Też będę musiał zrobić niedługo hodowlę kurczaków. Jak widać, już tu powoli nie mieszczą, a ich wybijać na razie nie planuję. No nie. Dobra, kit z tym. A wolę mieć chleb niż sadzonki. Ale tych krzaków naprawdę tu jest dużo. Ale to jakoś się... Jak będę miał coraz większa, to będzie cywilizacja. To jakoś to będzie wyglądało. Dobra, trzeba podkładać tego kobla. Kość. Wiaderko 2. O, 40 zł mam. Następne kilofy kiedyś porobię. Bo szybko kopią. I w tym jest plus. To bardzo duży. Co jeszcze miałem wziąć? Wszystko. No to teraz mogę iść to jakoś porządnie zrobić. No już tutaj jakoś idzie przejść. Dobra. Tu. Gdzie musiała być woda? I tu. Wtedy tam będzie musiała być woda. To będzie piston. Wtedy jak pociągnę za wajchę, to piston spadnie na dół. No tłok. A kurde, zawsze zapomnę. I wtedy woda się zacznie wylewać. Wiem, mam lepkie pistony, mogę użyć lepkich. Ale lepkie mi się w przyszłości przydadzą. A wiem, że teraz idzie łatwo zdobyć. Szlam. Nie, nie wybuchaj, dziadu. O nie. Kurde. Wybuchnie, to nie wiem, co zrobię. No. Jedno szczęście, że jest posłuszny. Ale to wygląda. Wow. Normalnie rewelacja. Ale gdzieś musiałem to wylać. Kurde.
Tak. Dobra, teraz będę mógł murować wszystko. Wszystko. Jak idzie. Czy murował, dirtować. I tak się zastanawiałem, czy nie zrobić sobie... No nie, bo tu tak nie będzie rosło. Jest jak kaktusy. Czy po prostu lampka mi się w domu zapaliła. I jakby już było dojrzała, ale nie wiem, jak to zrobić. Musiał się jakoś popsuć. Nie wiem jeszcze. Zobaczę, bo chyba jest taki patent. Więc jeżeli znajdę, jak to zrobić na internecie, to może tak zrobię. Ale może, wiecie, może szerokiej, głębokiej. Tak. Kurde. Trochę nieprzemyślane to. Muszę to zrobić wyżej. Tak. Będzie musiał być tak. To moim zdaniem pistony powinno się psuć kilofem. <clears throat> Nie wiem czemu, ale kilofem. Koniec. To większość tam jest prawie praktycznie cobblestone'a. Więc wiecie, jak to jest, nie? <clears throat> No, w końcu zamknąłem. Tak samo tu trzeba zrobić. Nie wiem, czemu wziąłem 3 pistony. No zawsze lepiej mieć 3 niż 1. O. Taki mam syf w tym ekwipunku. Ja muszę tutaj zrobić porządek. Teraz jak ta woda się tu wylewa. Tu jest dobrze. Tu też. Dobra. Ja nie mogę, teraz jej nie zatamuję. Tu nie mogę jeszcze psuć. Dobra. Tu będą chciały być płytki. I tu repeater. Teraz nie wiem, jak to zrobić. Nie jestem pewny, czy redstone będzie działał pod pistonem. Jeżeli tak, to na repeaterów nie będą się używać. Tak, działa, to fajnie. Wszystko jasne, jak to zrobię.
Tu jest to, czyli... Się da, że chyba tu tylko wystarczy dać redstone i by było wszystko. Ale nie, to musi zgasnąć i tak czy siak. To bez różnicy. Szkoda. Naprawdę szkoda. Ciekawe, czy to podziała. Nie, nie działa. To trudno. Będzie musiało to widać niestety. Albo po prostu to jakoś przemieszczę gdzieś. Albo ścianę po prostu przesunę. No nie. Teraz znowu będę to mało, nie wiadomo jak długo. Kurde, tak ciężko to zrobić. Nie wiem czemu, kiedyś to było łatwiejsze dla mnie. No będę się całe obudować tę przednią ścianę, szkoda. Tak. Wow. Tu repeater tylko postawić, no to jest mniej roboty na szczęście. Ale nie, to powinno się cały czas palić. Coś jest nie tak. Jak to się robiło, teraz nie pamiętam. Z tego co ja wiem, to cały czas to się powinno palić. I powinno to zgasnąć. Na mój znak. Kurde, nie wiem, czy to świeczki tam trzeba postawić. No i to nie zgaśnie wtedy. Kurde, trochę będzie roboty widzę. Ale trudno. Redstone. Kurde, nie wiem, naprawdę jak to się robiło teraz. No i tu... O, i ta gasła, no właśnie. Teraz chyba wystarczy tylko... No nie, teraz ona nie chce się zapalić. Nie wiem, ja już tego nie rozumiem. Jak to? Dobra, teraz zrobię krótkie cięcie, zaraz się dałem i już jestem. Doszedłem do wniosku, że lepiej to zrobić na dźwignię. No łatwiej. I też tak właśnie zrobię. Tylko tutaj daję... Tu nawet nic nie muszę dać, tylko tu dźwignię dać dwie. No właśnie. No jest noc, to pójdę się przespać jeszcze. Nie znam, że zaraz się znajdzie jakiś creeper.
Na dźwignię tylko. Nie wiem jeszcze, jak to zrobić, żeby to było na jedną dźwignię. Bo płytka jest właśnie. Muszę zrobić dźwignię szybko. To trudno, jedynie zrobię dwie. Trochę gorzej to będzie wyglądało. Ale trudno. Jakoś to przeżyję. Mhm. Tak. Niestety to musi być tak zrobione. No i bynajmniej działa. Chyba że to bym zrobił na jakoś... Na tą linkę, ale w tym wcale się nie umiem obsługiwać. Więc to musi być tak niestety. Kurde, i tak płytki muszą być i tak. Szkoda, że te płytki tu nie działają, ale... Dobra, jakoś to przeżyję. Mhm. Na razie niech to tak będzie. Ja jedynie to przerobię poza nagraniem. Odcinek będzie taki krótki. Niestety. Czy jeszcze będzie się to nawadniało? Są tylko dwie wody do nawadniania tu. Nie wiadomo. Oby się to nawodniło. Kurde. Dziwne odgłosy teraz są. Tu się wtedy nie nawodni, to. Puszczę wodę. Poczekam, aż to się nawodni. A ja w międzyczasie. No, ja wiedziałem, że to będzie gdzieś koniec góry. Ale dobra, bo to będzie szło coraz w dół, to mi to nie przeszkadza. Tutaj jedna warstwa ostatnia już. I... Kurde, to spływasz tak. Dobra, trudno. Dobra. Jakoś pomyślę co z tym poza nagraniem. No ale na razie póki jest, to niech jest tak jak jest.
Mhm. Niech tak zostanie jednak. To innego sensu nie ma. Tak. No to jest trochę tak dziwnie to wyszło, ale dobra. Tak. No, już tu się rozlewa. Najlepiej. Dobra, nie wyszła taka farma tak jak chciałem. Niestety. Ale trudno. Bogiem też nie jestem. Jakoś to przeżyję. Dobra. Tu potem płytki dam. Pół płytki. Albo teraz szybko zrobię, żeby to już jakoś wyglądało porządnie. Albo nawet zaraz to ładnie wykończę. Się da, że ten odcinek jest krótki, to wykończyć będę mógł jeszcze. O. Kurde, teraz tu błąd. Tak. Dobra, na razie to będzie tak, a potem z kolejnym piętrem to będzie przerabiane. I będą dodawane no piętra i będzie to jakoś przerabiane, żeby więcej szło tutaj zmieścić warzyw. Dobra, już myślę, że mogę posiać kawałek i zobaczyć, jak to będzie działało. Ile mam mączki kostnej? Dobra, to jeszcze tak. Tak. I tak. Dobra, zobaczymy, czy to działa. Jeśli podziała, to naprawdę to jest dobrze. Nie jest tak, jak chciałem, ale jest dobrze. Ja na chwilę zrobię krótkie cięcie i zaraz wracam. Już jestem. To teraz mogę sprawdzić, czy to działa. Działa, działa. Nie działa. No nie, działa. Tak jak powinno. O. Może być. Na razie. To nie jest złe.
No, może być. Zaraz jeszcze tu posieję i będę powoli to przerabiał znowuż. Oj, co się dzieje? Aha, za ciemno. Dobra. To już tu daję pochodnie. Nawet nie wiedziałem, że jak jest ciemno, to się będą psuły nasionka. Ale nie wiem, jak zrobić full automatyczną, bo też słyszałem, że jeżeli zrobić taką farmę, to nawet sieje samo. Tylko chodzę i zbieram co jakiś czas surowce. Jeżeli tak idzie, to fajnie by było. Ale jeżeli nie, to trudno. Naprawdę to nie jest rewelacja. Tak samo tu będę musiał podwyżyć jeden poziom, żeby to jakoś wyglądało. Wtedy będę musiał ściany potem wymienić na stone bricka. A dobra, trudno, ja tylko skuję jeszcze ten sufit. Trochę tam jeszcze tył muszę jedną kratkę powiększyć. I na tym zakończę ten odcinek. To jest jeden taki z krótszych odcinków. Ale będziecie musieli jakoś to przejrzeć. Nie no, znaczy na pewno przeżyjecie. Kurde, to kłoda. Ciężka góra. Naprawdę, tak samo jak robiłem tam u góry, że to do tego. Tam gdzie jest portal. To też się ciężko robiło, bo góra się zaraz skończyła i wtedy musiałem dorabiać. Głupio potem wygląda, no ale jakoś to przeżyłem. Dobra. Ale tu naprawdę ta ściana wygląda ostatnio tragicznie. Nie wiem, czy to jakoś przeżyje. Obym przeżył to jakoś. Tak samo straciłem mój cały 35 level, bo miałem taki. Wy go akurat nie widzieliście w tym. Nie wiem, który miałem, ale miałem, bo byłem ostatnio w kopalni. I w piekle. Zginąłem. Itemów na szczęście nie straciłem. Ponieważ nie wpadłem do lawy ani nic, tylko spadłem z wysokości. Bo ryłem w dół. I tam była dziura i zginąłem. Ja oczywiście się cofnąłem po te surowce. No ale już levela to nie odzyskałem. Niestety. Tragicznie. Dobra, zrobię krótkie cięcie i zaraz wracam. Dobra, już jestem.
Kurde, to jest tu trochę jeszcze tej roboty. A to tam krótko i naprawdę szkoda, że ta farma nie wyszła mi tak, jak bym chciał. Szkoda. Jakoś to przeżyję niestety. A wpadnie mi to ocelocie, to nie wiem, co zrobię, chyba cię zabiję. Jeszcze sufit wymienię, to co powinienem. I niestety na tym zakończę ten odcinek. Piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć w następnym odcinku. To będzie w piątek. Się postaram przygotować surowce do kolejnego odcinka i tutaj to wybuduję. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał.